Od ostatniego odcinka, w którym prezentowaliśmy najśmieszniejsze plakaty wyborcze, minęło trochę czasu. Ale politycy i przyroda nie znają próżni i przygotowali kolejne. A my zebraliśmy je i przygotowaliśmy dla Was zestawienie, w którym pokażemy, na co stać naszych wybrańców. Będzie trochę spożywczo, będzie o zwierzętach, będzie o sile, będzie trochę przykładów z kosmosu i będzie też erotyka. Ale to na końcu, bo to już rzeczy tylko dla dorosłych. Zatem zapinajmy pasy i startujemy kolejny odcinek podcastu Krystian Dudek, prosto o P R-ze.
Szkolenia, polityka, public relations. Słuchasz podcastu Prosto o P R-ze. Zaprasza Krystian Dudek.
Dzisiaj nie ma na biurku kubeczka, bo jest laptop, w którym mam wyświetlone plakaty, o których będę mówił. Będzie mi to służyło jako pomoc. No więc zaczynamy. Pierwszy z nich, który urzekł mnie bardzo, bo prostota w naszym podcaście to podstawa. A tutaj autor poszedł typowo prostym przekazem, który mówi: głosuj na Irka, bo lepszy od Mirka. Panie Irku, gdybym tylko był w pana okręgu, całą rodzinę bym namówił. Ogólnie, gdy zapytacie, jaki jest poziom plakatów wyborczych, które na dzisiaj przygotowałem, to najlepszą ilustracją do tego będzie plakat pana Nędzy, pana Grzegorza Nędzy, który namawia nas do głosowania hasłem dość biedy, czas na nędzę. Wow. A ponieważ w polityce szczerość jest w cenie, to na tą szczerość postawił pan Patryk Janczak, który urzeka nas hasłem brak oczekiwań to brak rozczarowań. Naprawdę obiecująco. Pana Patryka bardzo chętnie zestawiłbym z innym kandydatem, z panem Hubertem Kucharskim, bo pan Hubert Kucharski potrafi tak szczerze, tak prosto z serca, tak oddaje kwintesencję tego, co nam gwarantują politycy. I mówi do nas z plakatu tak. Się zobaczy, się pomyśli, się załatwi. A jak wiemy, politycy lubią wygrywać, więc o grze, o wygraniu w zasadzie ocencie sami. Pan Daniel Kusz, puzonista, z hasłem, żeby wszystko grało. I jak widzimy, mistrzostwo Painta i koncertowe zagranie. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku bohaterką, od której zaczynaliśmy, była pani Anna Sikora. Dzisiaj znaleźliśmy godnego jej następcę. To pan Andrzej Jura, który pokazał, że jest silny, elastyczny, wysportowany i do tego twórczy. Więc mamy wierszyk. Dla was to robię, staję na głowie. Drodzy wyborcy, panie i panowie.
No wspaniale, ja też przygotowałem krótki wierszyk. Siła, elastyczność, polot i epickość. No to zaczynamy kategorię spożywczą. A że jak wiemy, plakaty i oferty polityków powinny być wysmakowane i trafiać w nasze gusta, no to mamy tutaj parę takich yy, cymesów i zaczniemy od pana Krzysztofa Nuszkiewicza. To jest facet z jajami, który przekonuje, że kto ma jaja, ten rządzi. A jeszcze patrząc na jego plakat widzimy, że to są jaja z wolnego wybiegu, także nie ma żartów. Jak były jaja, to do tego grzyb. Yy, lubimy jajecznicę z grzybami, to zapraszamy. Sięgamy teraz pamięcią troszkę dalej i mamy plakat pana z jesiennych wyborów. I pan Grzyb Leszek zachęca nas słowami: tej jesieni wybierz grzyba, którego znasz. A że plakat jest czerwony, gustowny, to tylko zwróćmy uwagę, żeby nie pomylić kozaka z muchomorem. I trochę delikatniejszy w przekazie, ale pasujący do zestawienia pan Marek Cebula, który łapie nas za serce i wyciska łzy z oczu z hasłem Polska w naszych sercach. Pikanterii naszemu zestawieniu dodaje kolejny kandydat, pan Karol Pieprz, z hasłem Kandydat ze smakiem. Mam wrażenie, że jego nazwisko to pewna metafora stosunku Polaków do polityki. No ale spójrzmy jeszcze, gdzie pieprz rośnie. W powiecie oleśnickim. Warto głosować. A za pieprzem wkracza chrzan. I pan Chrzanowski, przekonywujący nas, że najlepszy jest chrzan Nowski z Łomży. I kończąc spożywcze zestawienie, wjeżdża pan, którego nazwiska nie znamy, bo znaleźliśmy jego super post, ale pan stwierdził, że skoro niektórych kandydatów popierają inni politycy, to jego popiera kot Parówka. A skoro zasmakowaliśmy już chrzanu, pieprzu i parówki i nie robimy sobie jaj, to nabraliśmy siły. Więc teraz kandydaci, którzy trochę pomiksowali argument siły, siłę argumentu, ocencie sami. Pierwszy kandydat, pan Andrzej Kocyła. I poszedł na bogato, dźwigając złote hantle i pochodząc ze Złotoryi, przekonuje nas, że silny kandydat to silne miasto.
Just do it!
Bardzo fajnie nawiązuje do niego ktoś, kto nie promuje się siłą, mianowicie pan Henryk. I pan Henryk namawia nas do głosowania, mówiąc, że jest niebogaty, ale uczciwy. Zastanawiam się, czy bardziej chodziło o to, że jest bogaty, ale uczciwy, niebogaty, bo uczciwy. No coś tu z tautologiami poszło nie tak, ale pan Henryk całkiem sympatycznie. Następny w zestawieniu pan Dariusz Jasak. W gustownej podkoszulce, prężący swoje muskuły, z hasłem Wiara, siła, męstwo.
To nasze zwycięstwo. Ale jeszcze silniejszy jest pan Grzegorz Gruca, który nie szczypie się wcale, występuje z baseballem w ręce przy rozbitym parkomacie. Szczerze mówiąc nie wiem za bardzo, co on promuje, ale strach się bać. Pan Grzegorz ostrzega, że wara od portfeli kierowców. I baseballem chyba straszy na tyle skutecznie, że nasz kolejny kandydat, Miłosz Kurkul, wystąpił w kasku. No i w swoim kasku, na swoim plakacie mówi do nas, że to powiew świeżości w polityce. Nie za bardzo rozumiem, jak kask ma się do powiewu świeżości, ale można głosować. No a teraz wkracza mocny gracz, duża siła. Z inicjatywy samorządowej Ocicki Turalski, pan Łukasz Rutkowski, wel Lukas Granit z hasłem Zróbmy coś razem, bo siła jest w nas. Zresztą jak państwo byście na niego nie zagłosowali, to on i tak was znajdzie. No i w tym zestawieniu o sile wreszcie czas na kobietę. Mamy tutaj taką panią Zubkowicz, opisaną na plakacie jako pani od sportu, która dźwignie ciężar waszych spraw. Także swobodnie ona dźwignie. To skoro mamy już siłę, to jeszcze do tego rzeźba i kandydat Andrzej Perkowski, który wystąpił bez koszuli, przekonując nas o tym, że w zdrowym ciele zdrowy duch. Pytanie, czemu nie ma koszuli? Może była niewyprasowana, pognieciona. Może brakło żelazka. No to proszę bardzo, w polityce jest wszystko. Pan Jakub Żelazko. On wszystko naprawia pełną parą. A teraz kategoria związana ze zwierzakami. Ale na początku taki zwierzęcy, taki nieokrzesany, nieokiełznany pan Marcin Wiak. I ja, proszę państwa, sprawdzałem, czy to nie jest fake, ale tak jest naprawdę. Ten pan ma tutaj taki fular z włosów. Natural fular. To skoro o zwierzątkach dalej, to mamy plakat z owieczkami w tle, ale te owieczki tak tylko przy okazji, bo najbardziej chodzi nam o to, że pan Jarosław Sidor, bo czytamy Sidor, nie Sidor, tak jak Sikorka, nie Sikorka, yy, wystąpił tutaj, nie oglądając chyba naszego poprzedniego podcastu, w którym mówiliśmy, jak pozować do zdjęć. I jak zauważają internauci, pan Jarosław, no, chyba nie ubrał bielizny. A prawdziwą czarną owcą jest pani Marzena Oleś-Kluska. W sumie nie wiadomo, dlaczego jej hasło to czarna owca do sejmiku, bo może ona jest wilkiem w owczej skórze. Następni dwaj kandydaci to kandydaci robiący kampanię na Litewkę, czyli tego posła, który zachęcał do adopcji zwierząt. W sumie dobrze, bo teraz wszyscy do tego zachęcają, a pierwszy zachęca pan Przemysław Ryś, który twierdzi nie kupuj, adoptuj. No i pan Robert Górski, który w Zielonej Górze również do tego zachęca. Tutaj nie ma się z czego śmiać, warto adoptować. Następna kandydatka to pani Marta Wróbel.
Z surykatką. Taka dama z łasiczką. Pytanie, czemu nie z wróbelkiem? A tuż za nią pan Hubert Lisiecki, który z miną takiego liska chytruska zachęca nas, żebyśmy wpuścili liska do powiatu, bo zrobi porządek w kurniku. I mój faworyt, którego podejrzewam o ukrytą współpracę z firmą Lacosta, z Serbinowa, pan Marek Badawika, który promuje się hasłem o farmie krokodyli w Tarnobrzegu. To się naprawdę dzieje. A zestawienie ze zwierzętami pomału zamyka nam pan Artur Wieczorek z hasłem Twój kot głosowałby na mnie. No nie wiem, mój kot kupowałby Whiskas. Ciekawą puentą tej kategorii może być zdjęcie z portalu Nowy Wspaniały Rzeszów, na którym widzimy kilkanaście plakatów wyborczych jeden obok drugiego. Tak mniej więcej wygląda w ostatnich tygodniach nasz krajobraz. No takie swoiste polskie zoo sprzed lat. Znajdziemy tu i lwa, i gołębia, a nawet piekło. I zbliżamy się do kategorii erotyka, ale zanim o niej mamy bardzo fajny plakat trzech pań, takie trzy muszkieterki z hasłem Bądźmy razem, budujmy wspólnie. Pani Wiesia, Henia i Terenia. Jakbym tylko mógł głosować trzema głosami, to nie miałbym wątpliwości. A skoro kobiety górą, to przypomniało nam się hasło kobiety na traktory i pani Milena Klimczak z Jaworzna, która wjeżdża do urzędu na traktorze. A skoro przeskakujemy już do kategorii erotyka, to jeszcze mały skok w bok i kandydat Adam Małysz, Paweł Adam Małysz, który zachęcał nas, żeby razem z nim skoczyć w przyszłość. No, problem tylko taki, że sam nie wskoczył. I kategoria erotyka. Tu pozwolicie, że nie będę za dużo komentował, bo byłoby to dwuznaczne. Ja powiem tylko, jakich kandydatów mieliśmy do wyboru. Na przykład pan Jarosław Podyma i obok numer na liście trzynasty. No nie da się ukryć, że pojawiały się liczne komentarze i dopiski na jego banerach. Yy, nie gorsza od niego była pani Ewa Missała. I proszę sobie nie dworować, bo to jest pani magister fizyki z Kalisza. A skoro poszliśmy w stopnie naukowe i erotykę, to następny jest słynny magister inżynier Łukasz Fiutek. Następny przykład to taki polityczny trójkąt, chociaż trochę boję się tego słowa. Mamy pana Janusza, panią Bożenę i panią Annę. I pięknie ułożony przekaz: Niewiarowski puka Binik. Przedostatnia kandydatka, o której chcę powiedzieć w tej kategorii, to pani Monika Nieruchalska, kandydująca do Rady Powiatu Wałbrzyskiego. I ostatnia kandydatka w tej kategorii to pani Klaudia Stępień. Pani Klaudia zasłynęła z tego, że Udzielała porad erotycznych. Jest w Wodzisławiu, więc jak Państwo poszukacie, to znajdziecie artykuły, które opisują, ale co tam się działo, natomiast nie zadziało się w wyborach, bo pani dostała dziewięć głosów, zdobyła zero przecinek dwadzieścia osiem procent. A na koniec bardzo sympatyczna kampania znaleziona w czeluściach internetu, pan Maciej Lesicki, który konkurował z panem Piotrem Michalakiem i obok jego plakatów i banerów wieszał swój z przekazem: powieszę się obok ciebie, Piotrze, co będziesz tu tak sam wisiał. Zaprezentowane plakaty nieźle pozamiatały, a my jako kropkę nad i mamy pana Artura Wagnerowskiego z pytaniem, kto będzie burmistrzem i z miotłą w ręce. Zamiata, odlatuje, sprząta. Natomiast motyw miotły generalnie używany jest często w kampaniach wyborczych, bo zawsze urzędujący włodarz, mówiąc zupełnie serio, straszy swoich wyborców tym, że jak przyjdzie nowa władza, to pozamiata, pozwalnia ludzi i dlatego trzeba głosować i się motywować. O czym mówiłem w poprzednim odcinku. Tyle ode mnie. A jeśli macie jakieś hity i perełki, to przysyłajcie, być może będzie do kolejnego odcinka. Kolejne wybory samorządowe dopiero za pięć lat, a szkoda, bo kandydaci tak bardzo starali się, żebyśmy ich zauważyli i docenili. Pytanie, czy docenili ich wyborcy. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, to lajkujcie, komentujcie, szerujcie i obserwujcie. I do zobaczenia w następnym. Krystian Dudek, Prosto o P R-ze.
To już wszystko na dziś. Sprawdź opis odcinka, aby dowiedzieć się więcej. Subskrybuj i obserwuj podcast Prosto o P R-ze tam, gdzie lubisz. Do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku.